Blondynka, gej, katol, Żyd, tempa dzida, pantoflarz, tempak, idiotka, bachor, krętacz, karierowicz, sługus, prostak, wieśniaczka, damesa, rusek, ciapaty, wredny rudzielec. A życie jest zbyt krótkie, aby dać się zaszufladkować. Jednocześnie z taką łatwością przyklejamy ludziom innym i sobie etykietki. I nie ma w tym nic dziwnego, bo to mechanizm, który przez wiele setek lat ratował nam życie. Był dobry wtedy, kiedy mieszkaliśmy w jaskiniach i błyskawiczna reakcja na obecność tygrysa szablozębnego oznaczała być albo nie być. No dzisiaj świat jest trochę łatwiejszy, a jednocześnie ten mechanizm ciągle w nas działa. Wystarczy rzut oka, żeby wiedzieć, z kim mamy do czynienia. Jak cygan, no to wiadomo, że złodziej. Jak blondynka, no to możemy mieć pewność, że za mądra nie jest. I te schematy uproszczenia sprawiają, że ranimy ludzi, sprawiają, że ranimy siebie. Gra jest dodatkowo utrudniona, bo rzadko zadajemy sobie trud, żeby to pierwsze wrażenie zweryfikować. A nawet jak próbujemy, to nasz pokrętny umysł zbiera informacje, które tylko potwierdzają to nasze pierwsze wrażenie, jakie ktoś na nas zrobił albo jakie my sami zrobiliśmy na sobie. Więc wkładamy innych i siebie do szufladek, przyklejamy na nich hasło, no i już wiemy, co można, a czego nie można. Ciekawa jestem, co ty myślisz o sobie, że powinieneś, powinnaś, musisz, nie wypada. Posprawdzaj, co się kryje w twoich szufladkach. A swoją drogą, jaką etykietkę dostałam od ciebie dzisiaj ja w tym stroju i z tym tematem?